Minecraft, ale dodaliśmy diamentowe serca. Siema, to Kubir, a w tym filmie razem z Napierakiem oraz Mikolsem dodaliśmy do gry diamentowe serca. W momencie, gdy otrzymamy obrażenia, serca sprawią, że obok nas stanie się jakaś dobra lub zła rzecz związana z diamentami. Serca mogą nam pojawić między innymi nowe moby, nowe rodzaje diamentów oraz nowe bronie. Z dodatkowych informacji chciałbym powiedzieć, że jestem w trakcie nagrywania dwustu dni w lepszym Minecraft Hardcore. Oprócz tego niedługo na kanale pojawią się zupełnie nowe serie i jedyne co mogę powiedzieć więcej to to, że naprawdę warto na nie czekać. Zawsze więcej informacji podaję na Instagramie, więc jeżeli jeszcze nie zostawiliście na nim followa, to serdecznie zapraszam. To chyba wszystko, życzę wam miłego oglądania. Siema.
Burgier!
Co?
Krowa.
Krowa.
Witam was panowie serdecznie, dzisiaj zagramy sobie w Minecrafcika. <laughs>
O, kot miał, czy gdzie jest kot? U mnie.
O, mój też miałczy.
Uspokój się, psotka! Zawsze trolujesz w ciągu nagrywki. Na nagrywkę to nagle się odpalasz.
W dzisiejszym filmie dodałem do gry diamentowe serca. Działają one w taki sposób, że w momencie, gdy dostaniemy jakieś obrażenia, to stanie się jakaś rzecz, która będzie związana z diamentami. Do gry między innymi są dodane nowe bronie, yy, nowe mopki diamentowe i jeszcze parę innych rzeczy. No i oczywiście zachęcam was do subskrypcji.
No. Ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda ten filmik, nie subskrybuje jeszcze tego kanału.
Ja subskrybuję.
Dokładnie. Napierak subskrybuje, bardzo mi miło. No i zapraszam do zostawienia łapki w górę również. Dobra, myślę, że możemy zaczynać. W sumie nie ma co przedłużać.
O,
Okej.
Napierak.
O!
o, uuu!
Jest przycisk, ale dobra, uważajmy z tymi obrażeniami, bo serio mogą być i dobre, i złe rzeczy.
A!
Wow!
Super.
<laughs>
Ej, mam rubiny, rubiny mam!
Lubi.
Piesek!
Ej, skakałem do wody.
O, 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 o! Nie gryź, nie gryź, nie gryź, nie gryź!
Ej, mam diamentowe itemy. Wycofajmy się. Co je? Co to było? Diamond Loot Pig. Ej, jaka szybka!
Kubir, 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 chodź do mnie. O.
O! O kurcze! Ojej, ja zginę zaraz.
Ale fajnie.
Dobra, ja cykam
Ej, bo mnie
Chodź do.
perłę.
biją.
Cyknąłem perłę.
A gdzie cyknęliście?
Ja nie cyknąłem.
Aha.
Kubir zrespił jeszcze więcej jakichś ziomeczków.
Zginąłem. <laughs> Ej, dobra, ja zrobię toolsy, co? Może tak na początek.
Cyknięcie perły Kubir nie było najmądrzejszym pomysłem.
Nie było, nie było. Toolsiki, nie możemy grać. A tu jest... <gasps> Ej, tu jest jakaś customowa broń. Ej, Double X, widzisz to?
No widzę, jakiś taki... Ha... Nie, halabarda to co innego.
Ja jestem goły i wesoły. No kwestia tego, żeby dostawać jak najmniej obrażeń, ale jeżeli ktoś będzie trollował... O!
O, no daje, oddaje on!
O kurczę! Zobacz, że tu są jakieś customowe rzeczy. Daję mu teraz diamentową klatę. Mam trzydzieści dziewięć nitek. trzydzieści dziewięć nitek robię wełnę. E, dobra, teraz marchewki. Potrzebuję teraz jednej marchewki.
Ej, Kubir, patrz co mam. Chcesz wypić?
Co to? Okej.
O, nie fajnie. Nie, bo nam umrze ten villager nam umarł!
Mam, mam, mam! A, villager umarł. Ale przeżyłem.
Truciznę dostałem.
Jest inny villager!
Ej, to jest Bob.
Nie.
Bo?
No, to jest Bob.
O, umarłem.
<laughs> Biedny Wojtuś. Czyli y, można powiedzieć, że nie miałem farta, tak?
No.
Tak, tak.
Kubir, spójrz się do góry.
Co?
O, diamentowy blok. Dobra, mam marchewki. Mogę to zrobić. Dobra, mam. O! Co jest? Ja nie wiem, co się stało, tak szczerze. A i na co się robi?
Kubir patrzy na mnie.
No. <laughs> Nice. Ja robię łóżka. Dobranoc.
Dobra, Kubir, teraz chodź i patrzy, patrzy na to drzewo.
No. O, ty masz jakąś... O kurczę, co ty masz?
Masz.
O kurde. I to jest nieskończone?
Tak.
Dobra, to jest mocne.
Dobra, piję, piję Lucky potkę.
Nie, nie, nie. Nie przy mnie.
Piję.
Nie przy mnie.
A!
<laughs> Ojej, zaczyna się Bob.
Bob!
Ej, zastrzel Boba. Nie, drugi Bob.
Zastrzeliłem jednego.
O, nice.
A, ma się cela.
Nic nie dropnął.
No, Bob jest useless. Patrzcie, co mam.
Motyka!
Mam w ogóle... Ej, mam tak pereł.
Serio? O, Lucky Potion, teraz ja.
Pij, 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 pij.
Dobra, może... Znowu nie miałem farta.
O, też mam potkę, piję. Nie!
<laughs> Ej, nie da się mieć nic dobrego z tego. A co to jest? A, lawa.
A.
Lawa.
Ej, Mikols, masz full H P?
Aha.
Ile?
Trzy. Czy osiem na hita.
O! A nie, jednak słaby ten item.
U. Nie!
Aha, aha, aha.
Mikols mnie zabił.
<laughs>
Bob mnie goni, Kubir, zabij Boba!
Idę, idę, idę. To jest ten cel właśnie. <laughs> W ciebie trafiłem.
Gdzie jest ta dziura?
Tam siedzą mordy na dole.
Wszystkie ubrały mojego seta.
Dobra, spokojnie.
Cicho Napierak. Nie, wysadzisz itemy, Kubir!
Tak? <laughs>
<laughs> A ja chciałem, patrz, ja chciałem tak zrobić.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Ta, wysadzone, nie ma Napierak twoich itemów.
Nieźle. Nieźle, nieźle jest.
Bre, bre. Umarłem.
<laughs>
Utknąłem w obsydianie. Idź mnie odbić.
Brąz, tak, mam pół serca!
Od...
Czekaj, czekaj, bo mnie gonią tutaj.
Jest nade mną lawa, widzę, że kapie.
Idę, idę. A tutaj jesteś. Cześć.
Hej!
<laughs> Ej!
Skam.
Mam jakieś diamenty dziwne. Nether
Paliłem już.
Rób.
Diamond, Ender Diamond. Dobra, przetestuję to. A, dzięki.
O za głąb.
Nie, co? Kowadła. Au. Ender Diamond, zobaczmy. Okej. No ale to nic takiego chyba. O, perły!
Perły.
szesnaście pereł.
O.
Netherite!
Motyka, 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 dajcie mi motykę. Zapomniałem, że ktoś mi wybuchł tę motykę.
Patrzcie, customowy mob. Blok diamentu. O, dobra, biję go. Zabiłem. Aha.
<laughs>
<laughs> No perła zada damage, ale może przeżyje.
Prawie mi wyszło, prawie mi to wyszło.
Ej, mam diamentowy stek.
Nas jest diamentowy stek. I co?
trzydzieści serc.
Serio? Ale jaki, jaki hitem...
O!
No, Mikols, tro...
No, nieźle. Czemu one latają?
Umarłem.
No nie toperach są.
Na nietoperach?
Cztery diamenty.
O! Nice.
Pomogę ci, Kubir.
No! Prawie ci... Co jest? Przeszedłem przez ścianę.
Przecież ci pomogę.
<laughs> Ja nie!
<laughs> Co jest? Co?
Wiadro.
<laughs> Jezu, ile efektów w ogóle mam. Ej, na co się robi?
Au.
No, to tyle było z moich itemów jak coś.
Jestem chmura. Robię łotera.
O, Bob jeszcze nawet jest! Co się dzieje? Ej, żyję! Co jest grane? Co prawda ledwo, ale przeżyłem to.
Napierak małpkiszonie ty mój.
<laughs>
Nie strzelam do tobie.
<laughs> Mam nocza.
Daj.
Ej, mam jabłka zamiast tej potki do zjedzenia. Dobra, to ja też zjem sobie jabłko. O, tabliczka jakaś. Uśmieszek. Aha, no to niezły uśmiech. Nie! Co się dzieje? Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ja jestem gdzieś, gdzieś sobie jestem. O, żyję! A ja się wykopuję do góry w nowoczesny sposób. No i jest!
Wracam na red.
Nie! Nie, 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 nie! Oho. No to... Git.
O, masno. Ty po prostu obrażenia ci...
No nie, no dlaczego? Cały czas mnie coś uderza. Ej, przecież możemy tym pistoletem odpalić portal.
Ale nie wybucha obsydian?
Ty, ja w ogóle nie mam jedzonka, nic.
Ja mam tylko złote marchewki. Macie po pół staka tego.
To jest ważne, żeby tych obrażeń teraz nie dostawać.
Strzelamy?
Ja strzelę, czekaj. Dobra, <laughs> nic, nic się nie stało.
Nic się nie stało.
Potrzebujemy.
No, nie działa.
Akselotla znalazłem nawet dwa.
O, axolotl.
Odpaliłem!
Serio? Nice.
Dałem kobla w środek tego portalu.
Dobra, to możemy wchodzić.
No,
Napierak, czemu ty butów nie masz? Masz.
gubiłem.
<laughs>
Dobra, wchodzimy.
Bazalt. <laughs>
Patrzcie, na gluta.
Umarł, dobrze. Trzeba znaleźć fortecę, tak? Bo perły mamy. A co jak strzelę w pigmeny?
Nie mamy drewna w ogóle.
Biją mnie czy nie?
Nie.
Nie.
Nice. Po...
Oj, tam jest forteca!
Nie widzę.
Ja nie widzę.
No u mnie... No nie.
O nie, zabiłeś nas, zabiłeś nas.
Do góry, do góry się buduj, do góry się buduj.
O, nie da się! O.
<laughs> Gdzie on jest?
<laughs>
Na dach Netheru poleciałeś, nie?
Tak. Kompletnie się zdziwiłem. Dobra, wbijam do was. O, tu są diamenty.
Twoje itemy.
Ale tam jest tyle mobów. Jak ja mam tam przejść?
O Boże, Mikols, co ty tu narobiłeś
Co tu się dzieje?
Ja to narobiłem. Tymczasem Napierak strzelający do mnie.
mnie?
Mikols, musisz mi dać... Cześć.
Gdzie są twoje itemy?
<laughs> Moich itemów nie ma. Są na dachu Netheru.
Patrz, jaki speed bridging robię. Umiesz tak?
Najszybszy na świecie.
Mordo, ktoś mówił, że nie potrafię. <laughs> Beka z was.
Piesek za nami idzie. Nie, magma. Uważaj, bo one biją.
Jak wy tak szybko przeszliście tam?
No.
No, speed bridging. <laughs> Ja uciekam.
O nie, magma dużo.
<laughs> Napierak byłem.
<laughs>
Nic nie widziałem.
Ej, bez kitu to jest forteca.
Czekajcie na mnie.
To nas hitnęło.
Blok diamentu.
Coś dalej mi hituje, uciekaj.
Piesek, piesek cię bije, piesek cię bije. Nie! Czemu ja na to stanąłem?
Na co?
Na magmę. Daj mi jedzenie szybko.
Patrz, jak się ułożyły tutaj te bloczki, widzisz to?
Bez kitu. Ej, wypić potkę?
Nie wiem. Jak wybuchniesz fortecę, to trochę lipa.
<laughs>
Blaze już słyszę. Ej, mam X-Rayo!
Dobrze, że się w końcu przyznałeś. Ej, ja mam tu strasznie ciemno, masz pochodnie?
Ja też. Zawsze możemy rozpalić ogień.
<laughs> Dawaj.
Ty, Kubir, bo mi ty mi się natoczyłeś, przepraszam. Natoczyłeś mi się. Uciekam w drugą stronę.
Uciekaj! Dobra, ja żyję.
O, wi- widzę już ślady po was.
Ty żyjesz, Mikols?
Nie, spadam gdzieś! Co się ze mną dzieje?
<laughs>
Nie wiem, jestem na dachu na teraz! Przeżyłem tylko do tego, że miałem health boosta piętnaście tysięcy. Marchewki miał.
Co to jest? O, Mikolsik, dobra.
Siema.
Mam jeszcze
Dobra, musimy te blazy jakoś wybić. O, blazy, uważaj, żeby cię nie hitnął.
Chcecie.
cztery mam, cztery mam.
Uwaga!
O. Nie!
Nie, nie, nie! <laughs> Mikols! Nie, bo ty się palisz! Nie do mnie! <laughs>
Ktoś dwie? Ma ktoś dwie?
Wybuchły moje itemy, czy nie?
Chyba nie. Uuu, mam jakiś miecz nowy. Aha, i on tego speeda daje.
Myślałem, że go masz.
Mam sześć pałek.
Aha, efficiency dwadzieścia. Pałek?
Dobra, mam siedem, mam siedem.
Siema.
Siema. O, aksolotla nawet masz w wiaderku.
Niech każdy zdobędzie ten achievement.
Gdzie? No nie wierzę w gół.
Dobra, mam.
Mikols poluje Boże, idę go zabić za wybuchnięcie uszu.
<laughs>
A, sam się zabił.
Dobra, wracajcie do normalnego świata.
Dobra. Nie strzelaj do mnie, okej? Gaście.
Okej.
Rozumiem, Mikols, że robisz dubbing.
Dubbing Gasta.
A, bo to tutaj! Dobra, wychodzę z netheru. Noc jest?
Jestem.
Nie, dlaczego?
Nie strzelaj piorunami, Mikols.
Sorry.
Dzięki. Nie trafię do wody. Trzeba ten, lecieć już do Strongholda, nie? Cyk. Okej.
Ej, a spalimy tą dżunglę?
Próbuj, ale serwer wywali. A, bo ja mam ten kilof dobry.
Patrz, co znaleźliśmy.
Bez kitu.
Czekaj, bo tu są chyba ta...
A co jakby cię ktoś teraz uderzył?
Mnie tam nie było.
Ej, to ty masz...
Bob. O, perły!
Bob!
Nie wierzę, nie wierzę. Nie, nie. Pierwszy raz w życiu to znalazłem. Stronghold, który jest odkryty na powierzchni.
Serio?
Serio?
No, nie wierzę w to.
O, tam się coś pali, tam był napierak.
<laughs> Zrobię tak, cyk.
<laughs> Ja jestem w szoku w tym momencie.
Dobra, są itemy. Dobra, jestem na powierzchni. Co?
I to.
Aha.
A to jest chyba zero przecinek zero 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 jeden szansy.
Chyba.
A.
Oj.
Dobrze sobie poradziłeś.
Ale ja tu nic nie widzę.
Pomóżcie mi!
Nie, Mikols! Masz, masz, wypłyń, wypłyń.
Ej, wie, wiecie co? Chyba mamy kłopoty, bo możliwe, że portal jest odklejony. W takim,
Portal jest odklejony.
<laughs> Jak?
w takim sensie... Nie! Chyba będę musiał użyć swojego F pięć glitcha.
Klicz.
<laughs>
A! Ej, idźcie stąd, rybiki!
Rybiki.
Rybiki.
Gdzie jest?
Jest! Nie, no to są <laughs> rybiki. Uwaga.
No jedenaście ci dałem.
dziesięć, nie troluj.
No dobra, abracadabra. Nie wiem.
<laughs> Aha.
Nie!
Aha. Nie, nie
O nie!
Chodźcie, wskocz.
wejdziemy, nie wejdziemy.
I są kowadła na respie.
Siema. Dobra, lecimy. No i dobra, niszczymy. <laughs> Trzy naraz. O, sperczował.
Że...
Dostałem jakiegoś speeda ogromnego. Aha, Enderman mnie bije.
Perczował, walcie w niego.
A za mną ten piesek lata.
Nice.
Nice!
Udało się.
Nie mam wody, ale w sumie
Dobra. Co jest? A Bob! Gdzie ty jesteś, Mikols?
Na górze, bo mnie wysadził Napierak.
A tu. No trafię? Trafiłem!
Aha.
Jest! Dobra, udało się. Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, ja wskakuję do portalu szybko. Dobra, jest!
Stój! No nie.
G G.